Hej, siemanko, ja jestem Heniek wraz z kamerzystą i moim kumplem Mateuszem. Więc dzisiaj nasz pierwszy odcinek Urbex Stary Strych. Ja już więcej nie przedłużam i pion. Dobra, dobra.
Misja.
Zaczynajcie.
Mam nadzieję, że nas nie zamknie.
Otwieraj.
O kur... Będziemy widzieć, jak będą jakieś... O!
Status?
Weź mu odpowiedz. Weź mu odpowiedz. No weź mu od...
Słucham?
Jak wasz status?
No dobrze, jest strasznie dużo much. Zdechłych.
Ginio, zgłoś się.
Kurczę, za mało. Zgłaszam się, szefie.
O, ile tu zdechłych
Mati, nie mam połączenia z Giniem.
Mam. A raczej nie mam.
O Jezu.
Już nie mam połączenia z Giniem.
Ja...
Jest Ginio? Mati, co jest z Heniem?
Jestem, jestem! Na który jest?
Okej, bez odbioru.
Dobrze. No nie mogę, wtedy on mnie nie słyszy w ogóle. Czekaj. Musimy nagrać okolice i to wszystko.
Pokaż telewizor.
Kurde, nadszedł ten czas. Ktoś wchodzi. Ktoś wchodzi, powtarzam, ktoś wchodzi. Weź podtrzymaj spluwę, otworzę okno.
Ktoś chyba wchodził do tego na strych. Ktoś chyba wchodził na strych. Ja już chcę stąd wyjść.
Spokojnie.
To ja zamykam drzwi jakby co.
Co? Co?
Jakby coś, żeby jakby co też chciał wyjść, to żeby więcej czasu mu to zajęło, żebyście mogli się schować.
Dobra.
Dobra, weź podtrzymaj broń, jeśli co, ponieważ ja muszę nakręcić.
Ale gorąco.
To są najnowsze pa- palety.
Jeszcze raz?
Przeszukajcie tamte pudło, może to będzie ciekawego.
Tak jest.
Tu nie ma żadnego pudła.
Są kable jakieś. Uch. Powiem ci tak, ekstremalnie czuję, że ktoś normalnie dyszy. Uff. Tu jest klamka jakaś odpadnięta, kurczę. I od kaloryfera część.
Strasznie gorąco jest.
Są, jest dużo śrub.
Ty, okno.
No jest dużo śrub. To nie jest okno. To jest chyba kominek.
Mi to wydaje się na okno.
Jeśli wiecie, co to może być, piszcie w komentarzach. Jesteśmy obecnie na strychu jakiegoś domu. Czujemy trochę dreszczyk. No, czuję, po, tu jest bardzo gorąco, ale nadal...
Tam tam Kar Karole... Karol...
No, ale nadal czuję, że ktoś jakby stoi za mną za plecami. Taki trochę dreszczyk jest, nie?
No.
Taki, taki niemiły, nie? Jeszcze tu jest jakaś butelka. Więc nieprzyjemnie.
A ja kiedy pierwszy raz tu weszło... Ty.
Co?
Ginio.
Co? Co to jest? Ty kurde.
Tam może coś być.
No faktycznie, ty. To jest kilka... Nie, to jest kilka desek.
Włączam latarkę.
No, włącz. Nie wiem, czy wy widzicie w ogóle coś. Przydałby się statyw. Poczekaj. Postaram się.
Tam chyba się nic nie... Kurde. Ale się straszyłem.
Yy, wszystko dobrze. Nagrywamy filmik. Jeśli co, to mów. To jest akurat, akurat nasz kamerzysta. On śledzi, czy nikt nie idzie i czy wszystko na dole.
Strasznie gorąco, okropnie jak w piecu.
No, w ogóle czuję się taką drętwą trochę zatechłą atmosferkę, nie? To jest wiele dziwnych przedmiotów.
A tu jakby taki... To jest komin chyba.
No, no właśnie to jest takie dziwne, nie? Tu jest nie wiadomo, co to jest, czy okno, czy jakieś wejście do komina. Nie wiadomo, po co są te śruby, jeszcze jakaś butelka, no i ten telewizor, może, no serio, nie wiem.
A te... A to jakieś zabezpieczenie czy coś.
A macie, macie tutaj... Macie przed drzwiami statyw.
Tak jest. Dobra, idź szybciej, idź. Wszystko dobrze jest. Musimy nagrać taką fajną. Znaleźliśmy coś. Idź i pilnuj. Dobra, Mati, szybciej, dawaj, idziemy.
Tutaj zostawiam metr, bo nie chce mi się...
No, mamy na szczęście, kochani, statyw. Nasz informator to przyniósł, kamerzysta. Jeśli co, subskryb- subskrybujcie jego kanał. Link będzie w komentarzu. Dobijamy dużo łapek w górę.
Dziadek wszedł do domu. Wtedy się mam wycofać.
Bliżej, blisko.
Misja, wycofuj, wycofujcie się, ktoś wchodzi na górę.
Dobra. Na górę wchodź.
Kochani, to chyba nasza ostatnia chwila, chwila przed wielkim ochrzanem. Módlcie się za nami.
Powtarzam, wstępny materiał, wracajcie.
Dobra.
Włączamy krótkofalówki szybko, żeby nikt nas nie słyszał.
Wyłączamy, kochani, krótkofalówki. Faktycznie, żeby nikt nas nie słyszał. I, w, i wypadamy stąd jak petarda.
Schodź szybko.
Szymon! Dobra. Dawaj już. Co nakręciliście? Dobry materiał. Słuchajcie, jeśli chcecie, żebyśmy więcej tam czasu spędzili i o wiele więcej zobaczyli, bo na przykład tamta e, powierzchnia na dachu, którą nie daliśmy rady dosięgnąć, bo nie mieliśmy akurat statywu, bo na koniec sam dostaliśmy, więc piszcie w komentarzach, jeśli chcecie kolejne takie ekstremalne odcinki, a będziemy starać się specjalnie dla was. Do zobaczenia. Piątka.